Ja siedzę na krześle przy jakimś garze. Zobaczcie w ogóle, jaki gar. Gar jest wbudowany w ziemię. Tam płoną jakieś płomienie na węglu albo na drzewie, nie wiem, nawet rymuję. Coś tu gotują, nie wiem, podejrzewam, że ryż. Can I see what is there? Sorry, bulalo? It's a soup. Okay. It's okay? Czyli gotują zupę. Patrz na to. Jaka wielka. Okej. Ogólnie szukaliśmy McDonalda, nie znaleźliśmy McDonalda, może nawet lepiej, bo jest ciekawie przy tym garze. No. Toaleta była... Dobra, może nie będę wdawał się w szczegóły, słuchajcie, nie ma sensu wdawać się w niektóre szczegóły. Idziemy zamówić coś do jedzenia. Mega kadr, tak przy okazji chciałem tutaj nagrać, bo jest mega kadr, nie? Ten gar. Gary. Okej, słuchajcie, muszę na chwilę przerwać to wideo, żeby właśnie powiedzieć wam o tym rdzeniu jakby tego, jacy są ludzie na Mindanao i ogólnie na Filipinach, ale jakoś na Mindanao dużo bardziej się to odczuwa. Tutaj zobaczcie, to jest w ogóle idealna sytuacja, która może pomóc uzmysłowić nam pewne bardzo ważne rzeczy w życiu. Na przykład jedna rzecz taka, że można pracować jako śmieciarz i być szczęśliwym nawet w tej pracy. Ci kolesie, śmieciarze, nie ukrywajmy, to są ludzie, brzydko to brzmi, ale to są ludzie kolekcjonujący śmieci, może powiedzmy tak, żeby było bardziej dyplomatycznie. Są super mega szczęśliwi, tak? Oni pracują, zbierają śmieci i sobie przy okazji tańczą i się cieszą. I można by było powiedzieć, że to pod film było robione, ale nie, bo oni tańczyli już zanim pan kamerzysta zaczął nagrywać, bo to pan kamerzysta nagrywał. Także jest to idealna prezentacja do tego, że okoliczności, w których się znajdujemy, wcale nie definiują, nie powinny przynajmniej definiować stanu naszego ducha. Dowód, proszę bardzo. Pan sprzedający buty zatrzymał się, jak zobaczył, że nagrywam. It's okay. Thank you.
Pokażę wam naszą dziuplę w General Santos. Jesteśmy tutaj w Red Doors, to jest taka sieciówka tu na Filipinach. No i płacimy tutaj 600 peso, czyli 50 zł za pokój z klimatyzacją i dwoma łóżkami. Tak naprawdę zwykły pokój. Nie ma szaleństwa, ale jest klimatyzacja, jest betonowy ogród na zewnątrz, łazienka, biurko.
Or good afternoon. Volume Ordinal to number one Gift ko.
Tankujemy, tankujemy. Tutaj chłopak pracuje, sprzedaje ręczniki i... Nie wiem, co on tam jeszcze sprzedaje. A, pomarańcze sprzedaje. Podejrzewam, że badział, wygląda jak badział. Tankujemy wachę. Zobaczcie, ile kosztuje. Czekajcie, nie widzę, ale wiem, kosztuje 49 peso, czyli niecałe 4 zł na polski. No i nadszedł ten dzień, że wyjeżdżamy z General Santos. Powiem wam tak, jesteśmy rozczarowani jedynie dlatego, bo nie poszliśmy życia nocnego posmakować. Znaczy poszliśmy w środę, a w środę nikogo nie było, w dwóch klubach byliśmy. No i myśleliśmy sobie, że pójdziemy w piątek i w sobotę. W piątek zmęczeni, w sobotę jeszcze bardziej zmęczeni, nie? W sumie po całych prawie 2 tygodniach jeżdżenia, mało spania, nagrywania, edytowania i biegania w tej weftę, to się nie dziwię. No, to jedyne to. A tak ogólnie to wydaje mi się, że Davao jest ciekawsze i fajniejsze do życia niż General. General jest takie płaskie i takie ma się wrażenie, jakby się w ogóle nie było w jakimś dużym mieście, tylko jakaś taka rozległa prowincja, a Davao już bardziej takie wrażenie sprawia, że większe miasto. No i faktycznie większe miasto, ponad milion ludzi. Dobra. Szkoda, że nie widzicie tej góry tak jak ja ją widzę, czyli na żywo. Bo ja widzę teraz na kamerze, że to nie wygląda tak dobrze jak na żywo. No ale tak to jest. Na żywo jest lepiej. Ale piękne polanki tutaj znaleźliśmy. Na chwilę się zatrzymaliśmy, zobaczcie, jak pięknie.
Ogólnie to nie wiem, jak to się dzieje, bo 2 dni temu byliśmy w Londynie, w tym resorcie Londyn się nazywał, a teraz wylądowaliśmy w Tajlandii ogólnie. Witamy w Tajlandii. Żartuję, na Filipinach jesteśmy, w Mindanao. I nie wiem, dlaczego tutaj jest napisane witamy w Tajlandii. To nie jest Tajlandia, a może ta dzielnica się tak nazywa, albo to miasteczko. Może uda się dowiedzieć.
Thailand.
Why is it Thailand?
Abroad without passport.
Yeah, we don't have passport actually, so what we gonna do?
Yes. Yeah.
But Thailand is there, yeah?
Yeah.
Okay, so we not go there because we don't have passport.
Okay.
<laughs> Egypt?
We have Egypt. Yeah. There is an, oh.
On the way?
Great.
Nice.
We will see many countries today.
Yeah.
Lucky us. <laughs>
Abroad without passport.
But can you tell me why is it Thailand? This town name is Thailand?
This is Barrio, Barangay.
Barrio. So why is it Thailand? Why? It's a joke or what?
This is the name of this barrio.
It's Barangay?
Barangay.
Barangay Thailand.
Thailand. Yeah.
<laughs> Awesome. Awesome. Okay. So
There is so many taking pic here.
yeah. We also. You should bring a army here and they should check passports.
Yeah.
Okay, we're gonna go to Egypt now.
Yeah, there in the.
Okay, see you.
Okay.
Robimy selfie z tym panem, który nam tutaj powiedział, że paszporty, żeby sprawdzać. Okay, yeah, we can do it.
Yeah.
You ready? Czy gościu zaciął? Łaki. <laughs> Nie. It's a video?
Passport. Yeah, that is video.
<laughs> It's a video, okej. Teraz typ mnie zrobił. Ja zawsze ludzi robię w bombę, że zdjęcie, a to wideo, a teraz on mnie zrobił w bombę.
Hey.
Elegancko, okej.
Okay.
Salamat, amigo.
Okay.
Patrzcie, jak z tymi patykami praktycznie pod sam dach podjechał. Kozę wiozą.
Mega przyjaźni ludzie tu są, naprawdę. Wróciliśmy z powrotem do tego samego miejsca na Cagayan de Oro, w którym byliśmy na początku naszej podróży po Mindanao, bo jutro wracamy na Bohol. No i tutaj sytuacja wygląda tak, że panowie ścieli dużą gałąź z tego drzewa. Używali sznura, żeby tą gałąź jakoś wycelować nie na domy, tylko na piach. No i teraz maczetami łupią tą gałąź na mniejsze części, żeby ją stąd wynieść. Ogólnie nasza wyprawa na Mindanao dobiegła do końca. Wracamy na Bohol. Dzięki wszystkim za to, że byliście ze mną podczas tego okresu. Ja jestem teraz w takim momencie swojego życia, że tak naprawdę nie wiem, gdzie wyląduję i co będę robił. Ogólnie mam kilka opcji i te opcje są tak ekstremalnie różne, że nawet nie będę wam teraz mówił co i jak. Po prostu sam zobaczę, którą z tych opcji wybiorę i w którą stronę pójdę. Natomiast co jest dla mnie ważne, to to, że jesteście ze mną. Dzięki wielkie. Mam nadzieję, że ta podróż będzie coraz ciekawsza. No i że zostaniecie ze mną, tak? Bo jeszcze dużo fajnych rzeczy może się wydarzyć. I wydarzy na pewno. Dobra, ten film jest dużo krótszy niż te ostatnie. Dajcie znać w komentarzach, czy wolicie filmy, żeby były krótsze, czy dłuższe. Ja wiem, że jak jest film super ciekawy, to wiadomo, żeby był dłuższy, a jak jest taki średni, to żeby był krótszy. Mi się wydaje, że optymalne filmy na YouTube to są takie pomiędzy 15 a 25 minut i takie się staram robić, ale ciekaw jestem waszego zdania. Ogólnie czytam komentarze, niedługo zacznę na nie odpowiadać. Wracam do formy jakiejś tam swojej takiej też rdzennej, pierwotnej, YouTube'owej. Jeszcze nie tak dawno przecież czytałem wszystkie komentarze i odpowiadałem na każdy komentarz, gdzie ktoś mi zarzucił w ogóle, co za debil odpowiada na każdy komentarz. Ktoś tam mnie zaczął bronić i dziękuję za to, bo to też ważne, że chcę mieć kontakt ze swoimi widzami i dlatego odpowiadam na komentarze. I taka prawda. Przez ostatni czas nie odpowiadałem na komentarze, bo po prostu mój stan duchowo, psychiczno, emocjonalny Potrzebował tego, żebym skupił się na sobie, a nie na tym, co ludzie o mnie mówią, piszą i myślą. Po prostu potrzebowałem czasu dla siebie i tak dalej, ale niedługo będę się dzielił coraz bardziej z wami to, co ja myślę o tym, co wy piszecie pod moimi filmami, czyli w komentarzach. Także dajcie znać, jakiej długości filmy byście chcieli. No, tyle. Trzymajcie się, peace out.
Tell me why do you make me cry? In my dreams, you are the only one. There's no sense for me to understand, but my love, what can I do?
Oczywiście o miłości. Oczywiście o miłości piosenka musi być.
I love you.